W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi. W środku dżungli, potężnej dżungli, lew stary mocno śpi. I tym <laughs> akcentem witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym psychowlogu. Dzisiaj jest 7 września 2023. Dlaczego ja jeszcze na czwórce jadę? Dobra, będę musiał trochę hamować. Jak się dzisiaj czuję, można zauważyć, że jest dobrze. Przyznaję się, że naprawdę jest dobrze. Dawno takiego dobrego humoru nie miałem. Co prawda wczoraj wieczorem, powiedzmy, że strasznie miałem, nie wiem, zaćmienie umysłowe, zamułę, że mi się troszkę rzeczywistość mieszała ze snem. Nie wiedziałem, czy to, co się dzieje, to się dzieje naprawdę, czy tylko w mojej głowie. Ale i nie mogłem przez to zasnąć. Siedziałem do drugiej w nocy i spałem tylko niecałe 4 godziny, bo musiałem żonę rano na pociąg zawieźć. <clears throat> No i tyle. I wróciłem do domu. Troszkę sobie poleżałem. No i zacząłem się zajmować tym Lego, no tym czymś, co buduję. Tylko zabrakło mi trochę niebieskich klocków i zacząłem kombinować i nie wiem, czy tak może być, czy będę musiał gdzieś dokupić kilka niebieskich klocków, żeby to ładnie wyglądało. Na pewno jak już skończę, to na pewno to wam pokażę. Uważam to za ciekawy pomysł, mimo że troszkę, powiedzmy, zgapiłem od innych. Znaczy no, z oficjalnej instrukcji tak jakby trochę zgapiłem. No i dobra. No i właśnie teraz jest południe, jadę po żonę, bo wraca pociągiem do domu, no i co? I będą hot dogi w cieście na obiad, a później nie wiem. Sam nie wiem. Jedyne co, to mimo dobrego humoru cały czas siedzi to we mnie, że się strasznie boję tej wizyty telefonicznej Jutro z lekarzem, no ale nic nie zrobię, muszę jakoś to przeżyć. I tak jakby wczoraj wieczorem prawie ostatecznie podjąłem decyzję na temat podania ZUS-u do sądu. Już jestem chwilowo bardziej za tym, żeby ich podać do sądu, bo z jednej strony tak, nic za bardzo do stracenia nie mam. Jedynie co, to trochę czasu i nerwów, ale to może <laughs> jakoś przeżyję. A z drugiej strony będę miał doświadczenie, bo będę pierwszy raz w sądzie. No i będę, powiedzmy, na takiej sprawie, że ani, nie wiem, nie będę musiał jakiejś kary pieniężnej płacić, jak przegram, ani nic, tylko po prostu dalej będzie, że mieli rację i nie dostanę pieniędzy. Więc chyba podam ich do sądu, ale no jeszcze nie wiem. Mówię, że jeszcze klamka nie zapadła, nie mogę do końca powiedzieć, że będzie tak albo nie tak. O, przejazd zamknęli. Ciekawe, czy to ten pociąg, którym żona przyjechała, czy jakiś inny jedzie. No ale nieważne. Aha. I miałem jeszcze tak przy okazji opowiedzieć... Nie, to pociąg w drugą stronę jedzie. Miałem jeszcze przy okazji opowiedzieć wam taką rzecz, która mnie denerwuje. To może zrozumieją tylko kierowcy, ale i tak opowiem. Co to za dźwięk? Strasznie denerwuje mnie to, jak jadę gdzieś... No, najbardziej to jak jadę poza terenem zabudowanym, gdzie jadę sobie drogą i tak jakby pierwszy jakikolwiek wjazd na tą drogę jest, nie wiem, z kilometr dwa za mną. Że tak jakby jestem w szczerym polu, jest tylko jedna droga. I nagle przyjeżdża auto, no i wiadomo, że musi jechać dużo szybciej ode mnie, bo mnie dogania i mnie dogania i nie wyprzedza mnie, tylko siedzi mi na zderzaku i jedzie, kurczę, za mną nie wiadomo ile czasu. A po drugiej stronie nic nie jedzie, więc mógłby normalnie wyprzedzić. A on nie będzie, kurde, za mną jechał na zderzaku. No to czasem już jak się naprawdę zdenerwuję, no to zwalniam i jadę tak wolno, żeby się wkurzył i wyprzedził, ale no nie dociera to do mnie, jak można tak robić. No jedziesz 100 na godzinę i co? I dojeżdżasz do auta i jedziesz za nim no, 70 na godzinę.
Bo nie wiem, <laughs> boisz się wyprzedzić czy co. Nie ogarniam tego. Strasznie mnie to denerwuje. I na terenie zabudowanym też tak jest, ale wiem, że na terenie zabudowanym powiedzmy nie zawsze się da wyprzedzić, ale strasznie mnie to denerwuje, jak ktoś mnie dogania i siedzi mi na zderzaku bardzo dużo, długi czas. O, teraz przyjechał pociąg, którym żona przyjechała. Dobra, to będę kończył, bo nie wiem co. Powiedziałem, jak się czuję, powiedziałem, co robiłem, co będę robił po południu, no to też będę kończył to, co robiłem z Lego. I za bardzo nic więcej nie mam do powiedzenia, także bardzo dziękuję Wam za dzisiaj. No i standardowo widzimy się jutro. Trzymajcie się.